Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie.
O, wioskę sobie od razu, ej.
Ja nazywam się Predom Gracz, zapraszam was na kulisy teledysku Dawid Plus Pixelowe. Jest ze mną w roli głównej Dawid Plus. Przywitaj się.
Wypie... No, dzień dobry.
Dzień dobry. No, już, już, już chciałbym mówić brzydkie słowa. Mój brat jest niekulturalny. E, gdzie ty w ogóle jesteś? Jesteśmy w, jestem we wiosce. O, tu jest Dawid Plus.
Dobra.
Albo Dawid, albo ten, albo Murzyn Plus, bo masz skórę, skin takiego czarno, czarnoskórego tego. A ja mam z tym Steve'em, czarnoskórego.
Ja też, w ogóle wiesz, że ci w ogóle też zrobimy już skina, już masz też zrobionego skina?
Ale ten, ale ja też muszę latać. E, co to ma być za oszukiwanie?
Ej. Czekaj.
Co to ma być za oszukiwanie? Dobra.
Dobra, zapiszę, zapisz sobie kordy tej wioski, zapisz kordy tej wioski lepiej, najlepiej.
Dobra. Eee, czekaj. Hmm.
Y.
Czekaj. Eee, X, Y, Z, tak?
Już, już mam kod, już mam kod, już mam kod.
Dobra, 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 dobra. Już, czekaj, czekaj.
Szukam teraz, szukam jakiejś góry, szukam, musimy szukać góry.
Dobra, ale muszę włączyć ten, czekaj, K to jest... O, tryb kamery to jest na K.
To jest bardzo ważne, Predom.
Tryb kamery... Tryb kamery będzie na K. Bo to, bo to, bo...
Masz będziemy też iść do Dribla.
W, w, ta, w tajnym głosowaniu właśnie zadecydowano, że twórcą teledysku będę ja. Reżyserem teledysku.
Ej, dobra, patrz, no chodź, chodź, stań tutaj, chodź, musisz tutaj stanąć. Już tutaj robimy pierwsze ujęcie, pierwsze, pierwsze ujęcie, pierwsze ujęcie, pierwsze ujęcie, tutaj, tutaj będzie pierwsze ujęcie, tutaj, tutaj.
Czym... Gdzie mam stać? W wodzie? Czekaj, muszę włączyć, czekaj, czekaj, bo wyło wyło chudy wyłączę.
Gdzie, gdzie ja? Nie, tutaj, tutaj stań, tutaj na tym bloku, gdzie ja teraz ten. Czekaj, stań na tym bloku.
No.
Patrz się w morze.
Czekaj, kamerę włączę.
Nie patrz się na mnie, nie patrz się na mnie.
Dobrze, dobrze, nie patrzę na ciebie, nie patrzę na ciebie, może. Dobra. Trzy, dwa i...
Nie, chwilę, łódkę, jeszcze łódkę biorę, jeszcze łódkę biorę.
Kurde. Bo jest mam kiedy odliczać już. Dawid Plus Pixelowy, ujęcie pierwsze.
Yy, odliczaj.
Lecimy.
Już, stop.
Dobrze.
Znaczy, długo to nagrałeś? Jak ja przypływam?
E, ja tutaj... Ale mam kamerkę włączoną, że to mam kamerkę włączoną.
Masz kamerkę włączoną?
Tak.
Nie masz kamerki włączonej.
Ja mam kamerkę na O B S, bo też nagrywam u siebie film.
No to poka- weź mi, pokaż mi, jak to wyszło. Dobra, zobaczymy na sam koniec, jak to wyszło, okej?
Czekaj, może kamerkę wyłączę, może lepiej się usunę.
Chodź.
Kamer... Dobra.
Robimy następne ujęcie.
Wyłą... A kamerkę, jak będziesz przyszło cię było z kamerką.
Chwilę, muszę sprawdzić ten tekst, muszę sprawdzić ten tekst tej piosenki najpierw.
Ale kamerkę, kamer... Ale wiesz, że kamerkę, tam wiesz, że kamerkę miałem włączoną.
Aha, no i co z tego?
Ale wiesz, że kamerkę musi być usunięta o tym.
Po co miałeś kamerkę włączoną? To ma być piosenka, a nie to nie po co ci, po co jest tam, tam twoja twarz jest mi dalej piosenka?
To może, to może jeszcze raz, to jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Dobra. E, gdzie mam, gdzie to był tu blok? Czekaj, gdzie to było? Tu.
E, tu, tu, tutaj, tak, tutaj.
Tu. Czekaj, czekaj, chudy wyłączę.
Ja staję łódkę.
Dobra. Jeszcze raz. Dawid Plus Pixelowy.
Trzy.
Ujęcie pierwsze. Lecimy. Znaczy drugie.
Start!
Stop!
Dobra. Eee, powiem ci, w polu, zatrzymałeś się w polu mojego widzenia.
Jest.
Zatr- Zatrzymałeś się w polu mojego widzenia. O! O! Nie. Co się stało? Halo, słyszymy się?
Laguje cię. No słyszycie tak, słyszycie dobrze, jednak coś tam ten. Zacina się teraz. Mocno.
A jak to mi działa?
Rozpikselowało cię.
A wiesz, że zatrzymałeś się w centrum mojego widzenia?
Co?
Wysiadłeś w centrum mojego widzenia. Nie, bo się, może tak zatrzymałeś się ten, że ja już widziałem, kto wychodzi z łódki.
Jezu. Od nowa!
Takie są widzowie kulisy.
Dobra, rób cięcie w nagrywaniu. Teraz tak szybkie takie cięcie.
Dobra.
Żebym miał mniej roboty do robienia. Dobra, cięcie. Robisz cięcie?
Dobrze, robimy cięcie.
Włącz i włącz nagrywanie od razu.
Dobra.
Włączyłeś?
Czy nagrywania? Dobra. Dawid plus Pixelowy, ujęcie trzecie, lecimy!
Stop.
Dobra.
Dobra, mamy ujęcie trzecie.
Tak to wyciszę później, to jakoś tam...
Teraz idziemy na pustynię, lokatę pustyni. Lokatę, biomę, desert. Idziemy w pustynię, bo to jest, pustynia też będzie bardzo ważna dla nas.
Dobra. Weź do bu... O!
T.
Halo, Dawid mi zniknął, co to ma być za oszukiwanie?
Siema.
Gdzie ty jesteś?
Jesteś teraz już koło mnie.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj.
O!
Siema. Nie na messie!
<laughs> Ty ten teleport!
Jezu, messa, tak.
<laughs> Jeden te...
O to właśnie mi chodziło, że wokół nas będzie messa.
Jeden teleport! Co to miało być? Jeden teleport?
Miała być pustynia, nie na messę.
Nie ten teleport, tak?
Ten kawał... Ten kawałek to jest pustynia, nie, dobry teleport, ale tylko, to jest, tylko ten kawałek to jest pustynia. Jezu, jak to jest bardzo fajny generator panowie.
Nie, nie ten, ten, nie, to, to poszukaj może tej, może poszukaj może pust, może tej, może piramidy, tam się może te, tepniemy.
Dobra, lokatę, lokatę,
O, wioska tu jest. Czemu ta wioska jest częściowo na zwykłym biomie, częściowo na mesie, częściowo na sawannie?
desert, desert piramid, mam to. Jest. Tepam się.
Nawet nie umiem.
Właśnie zgłośniłeś ten? Zgłośniłeś mnie w O B S-ie?
Czekaj. Eee, ten, nie znam, jesteś zgłoszony na O B S-ie jest.
Jesteś, mam, dobra, mamy tą piramidę i chyba w końcu mamy...
Piramidę tego, piramidę, wiesz kogo piramidę?
Ty! On jest otwarta ta piramida, ty. Wow, ej, dobra, wiem, ale dobra.
Piramida Gaugana.
Piramida Gaugana.
Tak, piramida Gaugana.
Nie?
Piramida Gaugana, tak.
Jesteś tutaj.
Jesteśmy przy piramidzie Gaugana.
I teraz patrz, tutaj, tutaj stój, tutaj stój, tutaj stój.
Gdzie mamy stać? Przy, przy piramidzie? Przy naprzeciwko piramidy?
Tutaj! To jest gdzie ja, nie, to jest gdzie ja, to jest gdzie ja.
Dobra. Dobra i cięcie, i robi cięcie.
To jest gdzie ja.
Czekaj, chudy wyłączę.
To będzie ujęcie drugie.
Cięcie?
To będzie ujęcie drugie.
Czekaj, cięcie muszę zrobić.
Chyba...
Czekaj, cięcie.
Co?
Cięcie robić czy nie robić cięcia?
Eee, rób cięcie.
Dawid plus pikselowy, ujęcie drugie, lecimy!
To.
Dobra.
Chodź, teraz idziemy teraz. Y, lokatę. Idźcie za ten y, biom. Ten śnieżny.
No ten, czekaj.
Idziemy do Iglo.
Snow? Snow czy coś takiego?
Do Iglo idziemy. Do Iglo idziemy. Jest trzy tysiące kratek od nas.
Kratek? Kratek. Kratek.
Kratek.
Przepraszam.
Klatek.
Tak, klatek. W ogóle ten, w ogóle, ten, w ogóle na wakacje będziemy robili zabierać klatek w skrapie, więc... Czekaj, bo mi ten... E, grę, grę mi ścięło.
Nic nie widzę.
Halo, grę, grę, grę...
Ej, Predom.
A, bo, a, pod ziemią nas respiło. Bardzo cieszę się, że ten... Halo? Gdzie ty jesteś? Halo? O, dobra.
Serio kozy. Znaczy w jednym stopniu do, w jednym stopniu dobrze nas zrespiło.
O, góra, jesteśmy na górze.
Wyginąć, wyginąć tego świata.
O, to jak chwycie chciałeś na górę. Gdzie, gdzie mam iść? Gdzie mam iść?
Ja tak chciałem.
Przeprowadź mnie.
Dobra, teraz ty tutaj jeszcze wiesz się. Patrz, tutaj, tutaj.
Tutaj? Czekaj, tu, tu.
Tutaj, gdzie ja? Tutaj gdzie ja?
Tutaj. Czekaj, wyłączę chudy. I cięcie.
Cięcie.
Dawid plus pikselowy, ujęcie trzecie, lecimy!
Co?
Dobra.
Dobrze, jest git.
No, pewnie fajnie i wychodzi nawet to.
To jest dopiero w momencie, to, to wszystko robiliśmy w momencie do pierwszej zwrotki, do, tylko do trzeciej zwrotki robiliśmy to, a są cztery.
Czy zwrotki?
Są cztery zwrotki.
E, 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 film pojawi się kiedy kulisy się pojawią się? Po publikacji odcinka czy piosenki, czy przed jeszcze kulisy?
Chodź. Chodź.
Publikować to dzisiaj na Predom Gracz, czy nie publikować tego?
Możesz tu... Nie, nie publikuj tego, nie publikuj tego, nie.
To będzie jako te, już później, już później po, po premierze, tak?
Tylko pesiki zrobisz, tylko pesiki, wiesz.
Po premierze.
Dobra, chodź, ja chodź, chodź, chodź do mnie. Tutaj stajesz, stajesz, obserwujesz, tutaj.
Czekaj, tu. Tutaj, czekaj. Czekaj, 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 chudy wyłączę.
Tu. Stoimy przez trzydzieści sekund.
Czekaj, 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 odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się. No bo czekaj, bo...
Czekaj, czekaj, biorę L T.
No odsuń się!
Po co?
No bo ten, no bo cięcie budu zrobić i tej i kadr złapać.
Czekaj, musisz mnie nie widzieć, widzisz mnie?
Nie, czekaj, cię, mów kiedy cięcie robić.
Cię...
Dawid plus pikselowy, ujęcie czwarte, lecimy!
Od nowa!
<laughs> Co ty zrobiłeś? Co to miało być? Czekaj. Czekaj.
Być.
Dobra. O nie, dobra, na nagranie włączyłem.
Czekaj.
Dobra, to się odsuń.
Czekaj.
Później się wytnie.
Dobra, tam jest noon. Czekamy, czekamy, czekamy Predom. Czekamy, aż słońce pojawi się już tutaj gdzieś.
Nie daję rady.
Set.
<laughs> Timeset psiu!
No.
<laughs> Co? Dawid plus pikselowy, ujęcie czwarte B.
Stop.
Dobra.
Było mnie w ogóle widać?
Tak, było cię widać, było cię, tylko muszę... Potem, potem to wytnę te momenty, kiedy ja gadam, tam ci prześlę ten, okej? Czy ty sam już wytniesz? Prześlę ci może parę, wszystkie materiały w jeden odcinek, potem żeby kręcić...
Daj. Chwilę.
Bo...
Jeszcze musimy coś zrobić, chodź.
Bo, bo wiesz jak, wiesz jak robi, robiło się odcinek właśnie kulisy, to na moim kanale kulisy, prawda, właśnie ten, kulisy jak kręcenia teledysku Dawid plus pikselowy.
No. Właśnie ty musisz mi to po, musisz ty już po, może powycinać i wtedy, powycinasz wszystko.
Powycinam te fragmenty, takie ten, takie te najlepsze fragmenty trzeba będzie powycinać, tak.
E, tak. Dobra, chodź. Teraz robimy znowu do następnej zwro do zwrotki tej.
Czekaj, bo mi tu ten... Czekaj, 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 bo mi tu ten... Czekaj, gdzie ty jesteś? Tutaj.
No tutaj jestem cały czas, nie ruszyłem się dalej z tego miejsca.
Dobra, stoi, mam tutaj stać teraz?
To jest, nie, tutaj, tutaj stoisz, tutaj stoisz. Już nagle się, się, jak się wkopuje w ziemię, okej?
Dobra, czekaj, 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 mów, dobra, cięcie.
Cięcie.
Dobra. Dawid plus pikselowy, ujęcie piąte, lecimy!
Może Stop.
Dobra.
Dobra, to teraz, teraz musimy robić Wardena.
Wardena. Tak, pamiętacie, wrzucimy go pod niewidzialności i ten, nie, mamy iść tam do ciebie?
Szukamy Deep Dark.
E, może go przywołać, czekaj, to się robiło tak.
Nie, nie, musimy iść do Deep Dark, musimy iść do Deep Dark, musimy iść do Deep Dark.
Deep Dark? Ancient City, czekaj, weź spis Spectatora.
D. Spektator.
Bardzo się, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że miód również. Dobra. Eee, szukaj, no i szukaj, wąchaj tam, Szarik, wąchaj.
Jeszcze, zapomnieliśmy. Zapomnieliśmy jeszcze o jednej rzeczy, jeszcze chcę. O, wiesz o czym?
Czekaj, czemu nie mogę tego, nie mogę spać, a.
Ten,
A, bo, bo też ja jestem spektatorem, to też daję spektatora. Czemu dać mi spektatora?
czekaj, efektywe. Małpa E.
Dobra.
O, już, widzę już widzę Deep Dark.
O! O, widzę, a. Ko e, kopalnię. O, twierdzę zna... A, to spawny, tak, twierdzę znalazłeś, Kresu, cudownie. Predom, ty jesteś po prostu...
A twierdzi, że znalazłeś. O, diamenty, diaksy.
O, jest, jest, widzę, jest Deep Dark, jest Deep Dark.
Jestem koło ciebie, gdzie ty jesteś?
Eee, już w Deep Darku, ale to takie, takie pojedyncze fragmenty.
Ej, ile jest diamentów? Patrz, widzisz, ile to jest diamentów? Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie widzę siebie, gdzie ty jesteś?
Ty.
A tam widzę jakiś tam spory kawałeczek Deep Darku.
O, też widzę go chyba.
O, tutaj jest taki fajny fragment. Trochę podobny, trochę przypomina mi trochę jak te, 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 te robiliśmy z tym Skonem Antywarną. Pamiętacie, jak latem tutaj z Willim i tutaj z Dawidem robiliśmy? O, tutaj jest fajną lokację. Chodź tutaj, Dawid, tutaj jest fajną lokację.
Musimy iść do, musimy iść do Ancient City coś.
Ancient City... Boże.
Jest dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt bloków od nas. Idealnie.
O, no to szukaj, wąchaj tam. Piesek. <laughs> Żart, dobra, Dawid nie piesek. Zapo dobra. E, przepraszam, Dawid. Czemu tutaj się coś... Aha, się... Minecraft zbugo...
No.
O, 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 co się stało?
Już Ancient City.
Minecraft, e, wiesz, że Minecraft mi się buguje.
Musimy sobie Mi też się buguje. Musimy sobie jeszcze wyrenderować całe Ancient City coś. Musimy sobie wyrenderować teraz.
O, jestem w Ancient City! Zbugowało mnie, jest Ancient City, jest, znalazłem się, jestem!
Bo ja cię, bo ja cię teleportowałem.
Jestem! A, ty mnie teleportowałeś? Myślałem, że Minecraft się zbugował.
Tak.
Gdzie ty jesteś? O.
Dobra, chodź.
Gdzie ty jesteś? A, tu jesteś.
Tutaj.
Czekaj, Wardena.
I teraz muszę, ja zaraz, będę ja coś teraz mówił, okej? Chodź.
Gdzie? Tu?
Stań przede mną.
Tutaj, o, tak, o. Czekaj, już włączę chudy.
To muszę przemienić tekst. Wykonam sobie tekst. Dobra.
Kiedy mam odpalać? Kiedy mam cięcie?
Dobra, sta start.
Dawid plus pikselowy, ujęcie szóste. Lecimy!
O nie! Muszę się stąd zmywać. Nie, nie pokonam go. O nie! Stop!
Dobra.
Poleciałem, tak? Było to gdzieś poleciałem. Cięcie, Predom, cięcie.
Dobra, dobra. Dawid plus pikselowy, ujęcie szóste B. Lecimy!
O, nie, od nowa. Światła nie ma przecież.
Kurde.
Dawid Plus, Pixelowy, ujęcie szóste C. Lecimy!
O nie. Uj, od nowa.
Kurde. Dawid Plus Pixelowy, ujęcie szóste D. Lecimy!
O nie. Muszę się stąd zmywać. Nie pokonam go. O nie. Stop.
Dobra. O, teraz to dobrze całkiem ci wyszło.
I teraz mam Wardena przyzwać.
Czekaj, czekaj, ja, ja czekaj, na, na, czekaj, na, nad... Dobra, czekaj, ja ci go przywołam, czekaj, ja ci go przywołam, gdzie ty jesteś? Gdzie ty poleciałeś?
No chodź, teraz, ja...
Gdzie ty poleciałeś? Ty już...
Teraz dajemy nam ten.
Gdzie ty poleciałeś? Gdzie ty jesteś?
Nad tobą jestem.
A, dobra, czekaj, już, czekaj.
I teraz już...
Masz.
Właśnie, wiesz, że my zrobiliśmy jeszcze do dwóch z...
Masz Warden, masz go.
My to robimy dalej do trzeciej zwrotki tylko cały czas.
Wiesz, że Wardena ma, ma Wardena.
Tekst. Czekaj. Musimy zrobić jak on... Musimy zobaczyć jak... Musimy nagrać jak on wychodzi. Chodź. Tutaj.
Czekaj.
Chodź. Nie tego Wardena, tego Wardena, ten będzie lepszy.
Czekaj, poko czekaj, pokojowy, czekaj, pokojowy muszę, czekaj, później na peaceful. O, tu masz.
Nie peaceful, nie... On może być tutaj, dobra. Teraz musimy przyzwać Wardena. Musimy teraz go przyzwać.
Ale ma, czemu dwa Warden?
Czekaj.
Ale czemu dwa, ale są dwa Wardeny.
Nie, bo on musi nagrać, musi nagrać jak on wychodzi z podziemi, okej? On tu chodzi. Stój tutaj, teraz, stój tutaj, stój, nie, tutaj, tutaj.
Gdzie?
Tutaj stój! Przede mną, tutaj, gdzie ja, gdzie ja?
Dobra.
Ja? Nagrywaj cały czas, nagrywaj.
Dobra, nic nie będę odzywał się, nic. Mogę, mogę dać zoomować, żeby ten.
Nie z tego miejsca wyszedł. Chodź od nowa.
Kurde. Ko.
Nagrywaj szybko, szybko. Stop.
Dobra, ale wiesz, że byłeś w tle, wiesz, że byłeś w tle.
Nie mów, że byłem w tle.
Naprawdę, byłeś w tle, stałeś.
Wytnij się mnie. Ta, jak tak stałem?
Tak.
Dobra, dobra, może to być, może to zostać.
W montażu wytniesz, w montażu wytniesz.
Zos mo ty to wytniesz. Ja tej piosenki nie montuję.
To, to ja montuję tę piosenkę? Filmorze muszę, ja wiesz, że filmorze montuję, będę filmowo montuję.
Wiesz, że będę montowała. No i to jest sobie klip jump, ładny będzie klip.
Gdzie ty jesteś?
Dobra, sam sobie montuję teraz, teraz, teraz idziemy do innego miejsca z Predom. Idziemy teraz zrobić dwie pierwsze zwrotki.
Okej?
Dobra.
Nie, robiliśmy już, robiliśmy, robiliśmy już początek. Robiliśmy już początek i teraz dwie jeszcze pierwsze zwrotki musimy zrobić, ale one będą już takim o wiele krótsze.
Dobra, to w międzyczasie będę montował już ten, będę montował...
Nie, chwilę, jeszcze musimy iść, jeszcze musimy iść, patrzymy, gdzie ty jesteś.
Albo że będę już, przygotuję już program do montażu. Dobra, Warden się...
Ale nie, to weź mi lepiej, to, weź mi to lepiej.
Wa dobra, wa Warden się schował.
Weź mi to lepiej wyślij, wiesz czemu? Bo ja się nie mam tego, nie, nie, nie chcę mieć znaku wodnego na filmie, to o to mi chodzi.
Czemu?
Z znakiem wodnym to będzie głupie.
No znaczy...
Ha, jestem pod ziemią.
Czekaj, bo ja przeglądam, ten, czekaj, tutaj przeglądam pliki, ten, pliki tutaj przeglądam.
Ale Predom, jak chcesz, to bez znaku wodnego, weź to montuj bez znaku wodnego.
A, ale nie jest...
Bo znakiem wodnym to się nie, to nie, to się nie opyla.
Dobra, ja tutaj już przygotuję już program do montażu, będę montował ten.
Jezu, miałem plains, a nie sawannę.
<laughs> Video. Ten komputer.
Chodź, tepam ci teraz, Predom, tepam, tepam cię.
Czekaj, poczekaj, bo ja tutaj odpalam już program do montażu. Czyli tu jest wideo.
Jesteś.
To tam uderza.
Ale nie no, weź to nie montuj siebie, bo będzie znak wodny.
A.
To ma być bez znaku wodnego.
Dobra.
Mnie znak wodnego nie chcę znaku wodnego mieć na piosence.
A nie mam innego programu do montażu.
No to dalej, Predom.
Gdzie teraz?
Chodź. Teraz tutaj stój, stój tutaj i to jest pierwszy, to będzie pierwsza zwrotka.
Tutaj? Czekaj, muszę tego, ten, muszę się ustawić się, czekaj.
Tak, tutaj stój.
Tutaj, tak, tu mam stać?
No, daj mi. E, nie, tak na, bardziej na, na bok, na, na bok, tak bardziej jak ja.
Tu? Tu?
Tak na, na bok, na boku stój. Na boku stój. Nie, na boku stój, mówię.
Tak o?
Tak o, ale na, na bok, na, tak o. Albo jak chcesz tak, tak o, tak o.
Tak o? Na, na górę mam się patrzeć?
Nie, nie na górę, na miejscu miedzi, no teraz nie będzie mnie, tak gdzie ja teraz, no, tak na tą górę, na, na tą górę się patrz, na tą górę.
Dobra, czekaj. To, to. To cięcie?
Czekaj, efekt clear ci zrobię jeszcze.
Dobra, no tak, no przecież tak nie może być.
Bo ja, bo...
Dobra.
O Jezu. Team set.
<laughs> Sej.
Dobra, cięcie.
Dawid plus Pixelowy, ujęcie siódme. Lecimy!
Dobra.
Dobra. A co ty nie czu...
Teraz musimy to robić w... Teraz, teraz to samo, ale w... teraz musimy iść do jakiegoś... O. No i tutaj jest do... Ej, wiadomo.
Co to za struktura?
Tajemnicze struktury to są jakieś...
Co to jest za struktura?
No tajemnicze struktury.
Co to jest za... Co to jest za bolec?
Ja wiadomo, zrobimy teraz tajemniczą strukturę.
To jest kolec.
Ej, ja jak to chcę na, ja to chcę na tej piosence. Um, Netherrack, potrzebuję netherracka, zapalniczka.
Herobrina będziesz przywoływał? Na serwerze?
Oczywiście, że tak. Czekaj. Czemu słyszałem, ne, czemu słyszałem nether? Taką strukturkę tutaj, patrz, taką, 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 o, taką, o, taką.
Czekaj.
Taką, o. Ta, taką. Tajemniczą strukturę.
Czekaj. To tutaj mam wstać? Jak tutaj mam wstać? O, tutaj w tym miejscu? Tak, na tą odwróconą...
Nie, tutaj, tutaj masz stać, tutaj, masz, tutaj masz stać, tutaj masz.
A czemu, a czemu masz odwróconą teretę? Czemu masz odwróconą teretę? To te, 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 Temerino?
Chwilę, chwilę, chwilę.
Tak, Temerino?
Czy ty wszystko nagrywałeś? Czy ty wszystko nagrywałeś na F jeden?
Na chudach? Be, nie, bez chudów, bez chudów. Włączam chudy przed tym.
Czyli, czyli chudy o co chodzi?
Czyli pasek ten, żeby zniknął. Wyłączam to.
Dobrze, że ty to wyłączasz.
Wyłączam to. Co się, co, że ten?
Stój tutaj jak ja, stój na tym miejscu jak ja, stój tu, nie, nie, nie tutaj, nie tutaj, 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 tutaj.
Tutaj, tutaj o! Czekaj, tu, tu, tu.
Tak, patrzcie w ten w bok, patrz, patrzcie w bok.
W, dobra, ja już włączam chudy. Włączam kamerę i czekaj. Powiedz, kiedy mam cięcie robić.
Time, set, night.
I kiedy powiedz, kiedy mam cięcie.
Um, midnight.
Powiedz, kiedy mam cięcie robić.
Cięcie.
Dawid plus pikselowy, ujęcie ósme. Lecimy!
Stop.
Dobra.
Było jeszcze, było jeszcze wybuch Creepera?
Tak, było widać.
Jest, dobrze, mamy to. Teraz ostatnie ujęcie.
No.
Wracam do Deep Dark.
Znowu? Znowu Fredla respimy i kończymy już na teledysk?
Tak. Nie, teraz już nawet nie w Resping Warden, to już będzie koniec. To już końcówkę robimy teraz.
Piosenki?
Ła. No to już końcówka jest. Ała.
To bolało.
Creative pewien zginął.
Spectator. To jest końcówka będzie Predom teraz. Mm, końcówka piosenki. Mm, mm, mm.
A wiesz, że będziesz, a wiesz, że będziesz musiała tam e, wyciszyć grę, wszystko wyciszyć w ujęciach?
No, ty to widzisz, ja to nie.
Z wyjątkiem Warwardena, która mówi, że o nie, takie coś, z wyjątkiem tego.
No, wszystko wyciszę innego. Chodź.
No a depaj mnie, no, gdzie ty jesteś?
Night Vision.
Gdzie ty jesteś? Nie mam, nie, nie widzę cię, gdzie ty jesteś?
Jestem pod tobą, tak ci powiem, tylko jestem pod tobą.
Równolegle?
No. No mnie jest właśnie Drip Dark jak coś.
Dobra, kopię się. No depaj mnie tam, czy sam się mam kopać.
Pod, no sam się kop. Pod nami jest Drip Dark, mów.
Taki leń. Podszedł, zetnął się, ja muszę kopać się. Boże, kochany.
<laughs> Ten śmierdzący.
Bo już, już, bo mnie to obrażasz.
Powiedziałem, powiedziałem o sobie.
O.
Powiedziałem. Ten śmierdzący.
Przepraszam, to łupek. Gdzie ty jest? Gdzie ty jesteś?
No chodź. T P. Predom Gracz.
Gdzie się to... O.
I teraz tutaj robić ujęcie i patrząc się na to, na to miasto.
Całe? Z góry?
Na to, tutaj, tutaj, tutaj tylko, tutaj tylko.
Z góry?
Nie, tam gdzie ja jestem.
No gdzie?
Widzisz mnie?
Gdzie ty jesteś? Ty jesteś niewidzialny?
Jezu, jak nie. Tak.
Ty jesteś.
Tutaj jestem. Nad tobą.
O! Tu! Mam, mam lewitować?
Patrzcie, patrzcie w to miejsce, patrzcie w to miejsce.
Mam lewitować?
F jeden, tak, tutaj. No, idealnie, Predom.
Dobra.
Nie, Predom, stój, stój tutaj w miejscu.
K.
Sto, uj, y,
Cięcie.
cięcie.
Dawid Plus, Pixelowy, ujęcie ósme. Lecimy! Zobaczymy jak to.
Stop.
Dobra. I co?
No, Predom.
Mamy to?
Yy, najprawdopodobniej mamy to.
Już koniec?
E, tak i
Już, już to, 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 to włączę kamerkę. O. Więc...
Słyszę, było.
Więc co? Więc... E, drodzy...
Coś tu bije.
To?
Bo Wardena słyszę.
Więc drodzy widzowie, słuchajcie, no tak tutaj, to, to było, jeśli chodzi o odkręcenie teledysku, to byłoby na tyle. Później trzeba te fragmenty powycinać. I, a to zrobi ja czy ty? To te fragmenty powycina.
Ej, ja chyba to zrobię.
Tylko, że, tylko ten z Wardenem musiałem trochę do, dokopać, muszę, muszę podać te wszystkie fragmenty, a ja złożę jeden odcinek i po premierze teledysku, jak będzie pod filmem, pod tym piosenką dziesięć lajków, to na moim kanale pojawi się film z kulis ocena tego teledysku.
Więc jeśli to, jeśli chodzi o film, to było tyle. Mam nadzieję, że nie skejcicie tego utworu za bardzo, jak on się po-, jak on, jak, e, ten, jak, e, ten, jak już się pojawi.
Robić to widzowie.
Bardzo dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia. Trzymajcie się, pa, pa. No i cześć. Hej!
Pa.